Dobra, witam wszystkich, słuchajcie, dzisiaj taki jeszcze filmik będzie o takiej przejściówce do dysków NVMe i do czego dokładnie jeszcze. Ono obsługuje dwa protokoły jakby, NVMe, NGFF. Zresztą zaraz Wam pokażę dokładnie, o co chodzi. Kupiona na AliExpressie w cenie, słuchajcie, 55 zł. Po to, żeby klonować właśnie dyski NVMe. To jest zarąbisty patent. Zresztą nie tylko klonować, bo to ma jeszcze inne fajne zastosowanie. Zaraz Wam powiem dokładnie, o co chodzi. Słuchajcie, pokażę Wam, jak to wygląda na AliExpressie, jaka jest cena i potem sobie zobaczymy cenę, jaka jest na Allegro. I można sobie zadać pytanie, czy warto zapłacić taniej, dłużej poczekać, czy więcej i szybciej mieć. Bo to są takie tutaj w zasadzie główne różnice pomiędzy tymi urządzeniami w Polsce i w Chinach. Więc tak, przełączam się na Firefoxa, pokazuję Wam Made in China za 63 zł, tam jeszcze miałem rabat chyba 8 zł, czy jakoś tak. Wyszło mnie, słuchajcie, 55 zł. No i tak sobie myślę, że w cenie właśnie tej, co jest na Allegro, miałbym już dwa takie adapterki. I tutaj pokazane jest, jakie one obsługują właśnie te dyski. Czyli mamy raz, dwa, w sumie trzy nawet rodzaje. To jest świetna sprawa. Wierzcie mi, bo już widziałem to w akcji u kumpla, jak to działa. Podłączył po prostu pod laptopa, bak, bak, szybko, klon dysku. Żadnego pierdzielenia się. Coś pięknego. Taką kieszeń naprawdę warto posiadać. To już wiem na pewno. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jakiś opis tutaj, to mamy 6 Six Features. O kurde. M2 NVMe SSD, Read Speed up to 3400 MB, NVMe 1.3 PCI Express Protocol, 3D NAND Flash with heatsink, reduces temperature better. <laughs> No zaraz wam powiem, o co chodzi, co oni tam dodają. Amazing Data Transfer. No to już sobie dodali sami. Uwaga, tutaj ten przypadek nie może obsługiwać dwóch sztuk M2 czytać w tym samym czasie. No tak, okej, rozumiem. Można po prostu tylko jeden włożyć. Nie obsługuje RAIDa. Proszę sprawdzić to przed złożeniem zamówienia. Uwaga, tylko przypadek nie zawiera żadnego dysku SSD. Podlinkuję to do opisu filmu. Jak będzie ktoś zainteresowany, będzie mógł sobie to kupić. Oceny, zdjęcia jakieś. Tutaj innych osób. Nawet nie oglądałem. No już widzicie, że tutaj jest termopad, dodają fajnie. Dwa kable USB.
Generalnie mówię, fajnie przesyłka. Ponad tydzień czasu, także nie jest źle. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Allegro, to mamy, patrzcie, 109 zł versus 63. No i teraz należy sobie zadać pytanie, czy chcemy dłużej poczekać i mieć taniej? To samo, czy chcemy mieć od razu na drugi dzień, czy tam trzeci i po prostu z Polski nam to wyślą szybko. Oceny, jak widzicie, są tutaj ok, pozytywne. Jakiś tutaj opis jest jeszcze do tego. No i tutaj jest fajnie, bo po polsku już mamy to fajnie napisane, nie? Obudowa jest kompatybilna z dyskami M2, interfejsem SATA, jak i PCI Express NVMe. Do slotu pasują dyski z kluczem MK i M plus BK. Tego jeszcze tak jeszcze do końca nie rozumiem, o co chodzi, ale to wiadomo, chodzi o te końcówki tam. O różnych długościach. Mamy 4 długości. Do każdej długości płytki jest osobny zaczep, żeby była pewność, że dysk się nie poluzuje. Obudowa posiada port USB-C 3.1 drugiej generacji, umożliwiając dzięki temu bardzo szybką prędkość przesyłania danych. I zaraz sobie powiem o tym więcej, bo to może służyć w sumie jako taki przenośny dysk. Aluminiowa obudowa, plug and play, nie wymaga żadnych narzędzi, aby zamontować dysk. No i maksymalna pojemność obsługiwanych dysków 2 terabajty. O, to jest ciekawostka. Czyli tutaj więcej niż 2 terabajty dysku nie zamontuję, jeżeli to jest prawda oczywiście. No i tu mamy te różne długości. Fajne są te malutkie, 22-30, króciutkie. No co będę więcej gadał. Fajna rzecz, naprawdę bardzo przydatna. Też to podlinkuję do opisu filmu. No i zobaczmy sobie teraz, jak to wygląda. Ja już to sobie wcześniej wypakowałem, no ale pokażę Wam mniej więcej, jakie jest opakowanie na żywca. Coś takiego. Jakieś informacje z boku, co jest napis. Na dole nic. Tutaj mamy jakieś jeszcze informacje. Przód. Windows 7, 8, 10, 11. No i powinno być chyba ten typ C to 2 in 1. Zaznaczone. Dobra, wyciągnijmy sobie to wszystko. Słuchajcie, instrukcja obsługi. Zaraz sobie ją zobaczymy. Dwa kable. USB to USB-C, znaczy USB-C i USB-C. Dzięki temu mogę sobie ten dysk podłączyć do laptopa, gdzie tam mam jakiś port USB-C. I tu jest USB-C do zwykłego USB-K. Termopad. Jeżeli byśmy chcieli, zaraz sobie powiem więcej o tym termopadzie. Tutaj jakieś dwie zaślepki, żeby chyba montować te dyski, żeby one się nie ruszały.
No i sama obudowa z tym wszystkim, co mamy tu napisane. Made in China. Po boku tutaj mamy Open. No i napis M2, NGFF i NVMe 2 in 1 Enclosure. Enclosure, czy jakoś tak. Na górze mamy USB-C. Tu chyba jest jakaś dioda, się świeci. No i tak to wygląda. Żeby to otworzyć, słuchajcie, naciskamy tutaj po boku. Próbuję to wysunąć. Aluminiowa obudowa. Dlatego dają tego termopada, że jakbyśmy włożyli tutaj dysk, to on będzie przylegał do tej obudowy i będzie po prostu lepiej te ciepło oddawał, tak? Będzie się rozpraszało na obudowę. Po to jest ten termopad. Słuchajcie, w środku wygląda to następująco. Nie wiem, jak to wygląda z drugiej strony, nie chcę tego... A nie, jest tutaj, nawet widać jakiś układzik. Zobaczmy sobie z bliższej odległości, co to może być. RTL 9210B. No i już możemy sobie gdzieś na datasheetie rozkminić. Postaram się wrzucić do opisu filmu jakiś datasheet do tego. Nie będę tego rozpierdzielał, bo naprawdę nie chcę tego niszczyć. No i tak to wygląda. Wkładamy tutaj sobie dysk. Słuchajcie, zapinamy do obudowy. I teraz tak o, podpinamy sobie USB-C do laptopa, klonujemy dysk. Piękna sprawa, żadnego pierdzielenia się. Naprawdę jestem mega zadowolony z tego zakupu, bo wiem, że on się sprawdzi. Jeżeli chodzi o dysk, no to może służyć jako też taki przenośny dysk z jakimiś plikami, tak? Wkładamy sobie jakiegoś, nie wiem, NVMe 1 terabajt, no i sobie tam wrzucamy jakieś pliki, podpinamy sobie tutaj USB-C do laptopa, wykrywa nam dysk, kopiujemy i mamy jakieś naprawdę fajne dane na tym trzymane, tak? Też świetna sprawa. Jeżeli chodzi o instrukcję, słuchajcie, instrukcja, wiadomo, po chińsku, trochę po angielsku pewnie. Tak, z drugiej strony jest po angielsku. No i zobaczmy sobie, co oni tutaj piszą. Specyfikacja, model. O, jest numer modelu HY2071. Aha, to są trzy wersje.
Mamy taką 207 serię, 217 serię. 4 terabajty obsługują, 4 terabajty. No to jak to tam jest napisane na Allegro 2 terabajty, a tutaj ile? 4? Dobra, to jest ta. Nie no, piszą tutaj 4 terabajty, a nie 2. A tam pisało na Allegro 2 terabajty. Komu tu wierzyć? No nie wiadomo, musiałbym mieć taki dysk, <laughs> ale z 4 terabajty NVMe albo SATA NGFF, albo jeszcze NVMe PCI Express i SATA NGFF. Dobra, to jest 2071 model, czyli on obsługuje T i T. Model HY 2072 tylko NVMe PCI Express, a model HY 2073 tylko SATA NGFF. Czyli mamy trzy wersje, z czego jedna jest jakby dual. No to jest ta HY 2071. Jest tutaj pięknie opisane. To jest dokładnie ta wersja. I obsługuje 4 terabajty. Także fajnie. Ta, słuchajcie, 5 Transmission Speed, ta 10. No, czyli można tutaj sobie tego. Dobra, zobaczmy jeszcze serię 217. I ona obsługuje dokładnie to, co 2071. MK, B i MK. Dokładnie to samo, 4 terabajty. No i czym to się różni? SATA, NGFF, NVMe, PCI Express, tu tak samo. Praktycznie tylko obudowa jest inna. Z tego, co tutaj widzę, tu jest taka, tu jest taka. Tutaj jeżeli chodzi o te, to no też obudowa. Może jakieś złącze jeszcze tam USB-C. Albo tam jeszcze jest może jakieś być takie, że tylko podpinamy, nie wiem. Nie widzę tego teraz tutaj na tym. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o jak to zainstalować, how to install, wyciągamy, wkładamy tego, dajemy tę zaczepkę, snap, termopada, naklejamy, nasuwamy i tutaj jest już pokazane, jak to nam wykrywa w Windowsie. Tu jest ten taki programik, który pokazuje dyski. No i jeżeli chodzi o klonowanie, to też jest fajna sprawa, bo mój kumpel już mi tam tłumaczył różne rzeczy. Możemy sobie, kurczę, bardzo fajnie sklonować Windowsa na większy dysk, partycję jakby powiększyć, żebyśmy mogli mieć więcej miejsca na tym Windowsie. No generalnie bardzo fajna sprawa.
I co? Za 55 zł? <laughs> No opłacało się bez problemu. Mówię, można sobie poczekać dłużej, taniej i mieć bardzo fajny adapterek do dysków właśnie NVMe bądź tych drugich. Słuchajcie, teraz muszę tylko jakiś dysk sobie załatwić. Nie wiem, minimum 512 gigabajtów. Docelowo chciałbym 1 terabajt. I chciałbym sobie na nim postawić Windowsa, żeby już było po prostu lapek tako 1 terabajt NVMe, szybki dysk, 32 giga pamięci. Słuchajcie, Wi-Fi 5,2 GHz, no i tak dalej, i tak dalej. Czyli laptop taki na wypasie fajny. No jak już skombinuję sobie ten dysk, to sobie zrobimy testa klonowania. Jak to będzie wyglądało. Bo jestem też bardzo ciekawy, jak to pójdzie sprawnie. Czy da się na przykład, bo załóżmy coś takiego, mam tutaj już Windowsa, na którym mam pięknie wszystko poinstalowane. Chciałem sobie zrobić po prostu klona i załóżmy, jak zrobię klona z dysku 128 GB na 1 terabajt, no to zobaczcie, ile zostaje wolnej przestrzeni. Trzeba to jakoś tak zrobić, żeby ta przestrzeń była widoczna, tak, w Windowsie, bo mogę mieć coś takiego, że będę miał po prostu 128 tego systemu sklonowanego, a reszta to będzie jako druga partycja, nie wiem, 800 gigabajtów. No i wtedy nie chciałbym, żeby były dwie partycje, tylko jedna. I wiem, że jakoś można fajnie to rozkminić w tym programiku, co tam było na instrukcji. On mi jakoś to też mój kumpel tłumaczył, także mówię, może być fajnie po zakupie dysku 1 terabajt. Musowo będzie filmik z testem tego adapterka. Tyle. Polecam. W ciemno. Bardzo przydatna rzecz. Pozdrawiam, trzymajcie się.